Drogi Baranku, dzisiaj pytamy karty, co on, ona o mnie myśli. I przy okazji bardzo Wam dziękuję, bo wczoraj stuknęło sto pierwszych subskrypcji na kanale. Dziękuję tym, zwłaszcza tym pierwszym stu osobom. Naprawdę sprawia mi to ogromną frajdę, że mogę teraz do Was mówić. Drogi Baranku, przy tasowaniu wypadła mi wieża, odwrócona na szczęście, w odpowiedzi na zadane pytanie, co on, ona o mnie myśli. Być może jest jeszcze szansa dla Waszej relacji, natomiast trzeba by to wszystko przebudować albo wdrożyć jakiś nowy sposób działania. I to Wy tylko wiecie, co to by mogło być, ale coś y, trzeba od nowa zbudować na solidnych podstawach i wtedy być może się wszystko uda. Ale związek to ciężka, codzienna praca, pamiętajmy, a nie tylko motylki w brzuchu. Wszystkiego dobrego, drogi Baranku.